You sure you can handle? We be faster than Django.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop. Mm.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop. Ah.
Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na tutorial makijażu, który będzie już w takim letnim klimacie. Będzie to makijaż z kreską, który bardzo Wam się spodobał. Ja wrzuciłam go u siebie na Instastory. Bardzo dużo osób napisało, że proszą po prostu, żebym ten makijaż pokazała krok po kroku, żebym nagrała z nim film. Spełniam Waszą prośbę, mam nadzieję, że odwzorujecie go z łatwością. Do wykonania tego makijażu użyję między innymi przepięknej kolekcji Artdeco, w której znajdziemy dwukolorowy róż do policzków i jeden odcień to jest taki baby pink, a drugi delikatna brzoskwinia. Możemy je mieszać lub nakładać osobno. Jest też puder rozświetlająco-brązujący, którego konsystencja jest bardzo kremowa. Ma też świetną pigmentację i opakowania tych dwóch kosmetyków są wykonane z rafii. Prezentują się przepięknie i na pewno będą też ozdobą mojej toaletki. Kolejny produkt to taki duży trójkolorowy bronzer. Ma aż dwadzieścia gramów, to jest naprawdę duża pojemność. Znajdziemy w nim jasny, ciemny e, odcień, które mają matowe wykończenie i jest też pośredni odcień z takim delikatnym połyskiem. Ostatni produkt z kolekcji to błyszczyk Hot Chili. On nadaje ustom lekko różowy odcień, e, ma też efekt powiększenia ust i on ma w sobie mnóstwo, mnóstwo drobinek. Wszystkie kosmetyki otrzymałam ze sklepu Puder i Krem i w związku z tym mam dla Was niespodziankę, ale jaką? Jeszcze nie zdradzam, oglądajcie uważnie. Jak widzicie, na twarzy mam już podkład, podkład delikatnie utrwalony pudrem, zrobiłam sobie też brwi i przechodzę do makijażu oka. I tutaj pierwszy produkt to bronzer. Łączę sobie jaśniejszy odcień z tym ciemniejszym środkowym, nakładam na puchaty pędzelek i tym bronzerem będę konturować oko, będę zaznaczać jego kontur, będę nakładać ten bronzer w załamaniu tak, żeby oko optycznie powiększyć, żeby podciągnąć moją lekko opadającą powiekę, dlatego muszę tutaj delikatnie wyżej nałożyć właśnie ten bronzer, żeby stworzyć taki delikatny cień. I łączę linię rzęs z moim załamaniem, czyli robię taką literkę C. Odrobinę tego ciemniejszego bronzera nakładam na samą powiekę ruchomą w kąciku zewnętrznym, żeby tutaj uzyskać taką najmocniejszą pigmentację i najbardziej to oko przyciemnić. I wracam do mojego cieniowania w załamaniu. Cały czas blenduję wszystko tym samym pędzlem.
Teraz biorę większy puchaty pędzel, żeby rozetrzeć granice tego mojego bronzera, żeby tutaj wszystko ładnie się rozmywało. Robię to czystym pędzelkiem. To jest naprawdę bardzo proste, tylko słuchajcie, musicie mieć odpowiednie pędzle, nabierać niewielką ilość produktu i te pędzle muszą być też wcześniej umyte, czyste, bo jeśli macie chociaż trochę przybrudzone pędzle, to ten efekt już nie jest taki ładny na oku. Teraz sięgam po róż i biorę dokładnie ten różowy odcień, biorę również mały pędzelek puchaty i nakładam go w załamanie, ale tutaj bliżej kącika wewnętrznego. I zobaczcie, jak ten róż przepięknie łączy się z tym bronzerem. I tutaj w zależności od tego, jaki chcemy efekt, czy chcemy, żeby ten róż różowy był bardziej intensywny, czy chcemy, żeby on był delikatniejszy, taką też ilość nakładamy tego produktu. Ja chcę, żeby ten róż był widoczny, żeby on mi pięknie podkręcał kolor tęczówki, dlatego nakładam go warstwowo i będę go dokładać, dokładać i budować ten kolor. I teraz biorę płaski pędzelek i dokładnie ten sam różowy odcień będę nakładać tutaj na powiekę ruchomą. Doklepię jeszcze tego koloru. Teraz czas na kreskę, która pięknie nam powiększy oko i da taki seksowny, koci efekt. I ja w tym celu użyję brązowej kredki Art Deco, ale będę nakładać ją w mój ulubiony sposób, szczególnie przy właśnie tej kresce. E, bardzo ważne jest to, żeby mieć pędzelek ścięty, taki ostro zakończony, który jest w miarę nowy, bo wiecie, co się dzieje z pędzlami tego typu po jakimś czasie. Każdy włos w inną stronę i wtedy ta kreska Wam nie wyjdzie. On musi być tutaj pięknie, ostro, równiutko zakończony. E, przy pomocy tego pędzla będę rysować kreskę, nabieram kredkę na pędzelek i najpierw rysuję sobie kreskę przy linii rzęs. Nie wyciągam jej ani w jedną, ani w drugą stronę. Po prostu jakbym chciała uzupełnić linię rzęs. I teraz kreskę wyciągam do zewnątrz i wyciągam, wyciągam ją tak, jakby miała być przedłużeniem mojej dolnej powieki.
Ważne jest też to, żeby ta linia przy samych rzęsach była wypełniona kolorem. Zobaczcie, jakbym nie poprawiła jej, to tutaj bym miała białe prześwity, a to bardzo nieładnie wygląda, więc musicie się skupić też na tej przestrzeni. Tutaj nawet postawić ten pędzelek w ten sposób i uzupełnić jeszcze te wszystkie luki. I teraz kreskę w kąciku wewnętrznym przeciągam. Chcę połączyć górną powiekę z dolną, ale chcę, żeby to łączenie moje było dosyć ostre i takie graficzne wręcz. Więc najpierw górna powieka, górna kreska, wydłużam ją sobie. Zobaczcie, ona już jest tutaj dłuższa niż moja linia, niż linia ten, tej górnej powieki. I teraz zaznaczam dolną powiekę i tutaj zaczynam rysować moją linię. Pociągam ją delikatnie do pierwszych moich rzęs na dolnej linii. I właśnie niewielką ilością kredki na pędzelku rysuję tą kreskę. Nie chcę, żeby ona była jakaś bardzo mocna, ale chcę, żeby ten kształt był tutaj zarysowany. Dlatego też wybrałam brąz, bo on jest delikatniejszy na oku. Czarna już by dawała efekt taki bardziej graficzny, bardziej intensywny, a brąz wygląda na taki bardziej miękki i naturalny. I teraz są dwa rozwiązania. Możecie tą kreskę dopracować i zrobić ją taką właśnie równiutką, piękną, wyciągniętą, albo, ja lubię drugą wersję, wziąć obojętnie jaki ciemny, brązowy, matowy cień i tą kreskę tutaj, gdzie ona się kończy, precyzyjnym pędzelkiem rozcierać do góry, tak żeby ta jej górna granica była pięknie rozmyta. Jak już Was satysfakcjonuje efekt roztarcia tej kreski, to możecie sobie wziąć taki prosty, ścięty pędzelek z odrobinką korektora i nim wyczyścić jeszcze dolną granicę tej kreski, żeby ona wyglądała bardziej czysto i tak przejrzyście.
Biorę zbity pędzelek typu taka kulka, wracam do mojego bronzera, biorę najjaśniejszy odcień i nim delikatnie rozblenduję, przyciemnię dolną powiekę. I za momencik przejdziemy do tuszowania rzęs i tutaj mam dla Was niespodziankę, bo nie będzie klasycznego czarnego tuszu. Ale chyba jeszcze zanim wytuszuję rzęsy, e, zrobię jedną rzecz, rozświetlę kącik wewnętrzny, delikatnie, żeby nie zniszczyć sobie mojej kreski, szczególnie tutaj właśnie w kąciku. I użyję do tego pyłku Bare Minerals. To jest taki pyłek, który jest idealny do rozjaśniania. Nie ma zbyt dużo drobinek, ale pięknie opalizuje. I nałożę go na malutki pędzelek, bardzo precyzyjny. Mały, płaski pędzelek. Bardzo niewielka ilość pyłku, bo takie pyłki są mocno skoncentrowane i bardzo, bardzo intensywne. Odbiję sobie jeszcze to na dłoni. I nałożę ten pyłek tutaj przed tym moim dzióbkiem, przed tą moją kreską. Ewentualnie jeśli zabrudzę tą kreskę, jeśli spadnie mi tam pyłek, to zaraz wezmę pędzelek i delikatnie ją jeszcze poprawię. Kącik rozświetlony i wracam do pędzelka z brązową kredką. I teraz wytuszuję rzęsy fioletową maskarą marki Pupa. I to jest maskara, którą odkryłam dzięki Wam, bo jak skończył mi się poprzedni fioletowy tusz, to bardzo lamentowałam i się zastanawiałam, gdzie ja znajdę taki odcień, jak ja przeżyję bez fioletowej maskary, jak to jest mój ulubiony kolorowy element makijażu. I wiele osób napisało mi właśnie o tym tuszu i faktycznie ten fiolet jest przepiękny i widać go na rzęsach. Zresztą zaraz zobaczycie. Przytuszuję sobie rzęsy i jeszcze przykleimy kępki. Ale to Wam zaraz pokażę. I teraz czas na kępki, ale nie mogę przykleić czarnych kępek, bo będzie to wyglądało nieładnie, więc biorę maskarę, biorę kępkę i tuszuję kępkę fioletową maskarą. Przygotowałam sobie jeszcze yy, grzebek metalowy do rozczesywania, bo tutaj przy tuszowaniu kępek one się trochę sklejają. To nie jest tak jak z naturalnymi rzęsami, nie jest tak łatwo, ale można sobie z tym poradzić. I dopiero wytuszowaną kępkę fioletowym tuszem moczę w kleju, przyklejam od spodu, bo tak najbardziej lubię.
I ja przykleję w tym makijażu tylko kilka kępek, ale one dadzą fajny efekt, przede wszystkim podkreślą kształt oka i wyciągną je jeszcze w tę stronę bardzo ładnie. Oczy skończone, możemy przejść dalej, ale powiem Wam jeszcze o jednym triku. Jeżeli chcecie podbić ten fioletowy odcień i te fioletowe rzęsy, to możecie sobie jeszcze dodać albo pędzelkiem, albo bezpośrednio na tą kreskę fioletowy kolor, fioletową kredkę. Ja sobie przypo-, przygotowałam kredkę marki Pupa, numer zero pięć, jest bardzo mięciutka i świetnie się rozciera, ale stwierdzam, że chyba jednak zostawię taki efekt, jaki jest i przejdę do bronzera. Najpierw użyję bronzera najjaśniejszego z tego trio i nałożę go dużym pędzlem dla takiego ocieplenia twarzy, efektu skóry muśniętej słońcem. I nakładam ten bronzer na czoło, na policzki i tutaj przeciągnę go delikatnie przez szyję. Teraz sięgam po ten ciemniejszy odcień środkowy i do niego dodaję odrobinkę jeszcze tego najciemniejszego bronzera. Biorę bardziej precyzyjny pędzelek i chcę mocniej w tym momencie wykonturować buzię. Super jest to, że w tym produkcie mamy tak naprawdę trzy bronzery, trzy odcienie i nimi możemy stworzyć piękny efekt trzy D na twarzy. No, jednym odcieniem bronzera nigdy nie jesteśmy w stanie tak ocieplić, tak wykonturować buzi. Zresztą często jak wrzucam swój makijaż na Instastory, nawet taki dzienny, dziewczyny mnie pytają, jakiego bronzera użyłam i to nigdy nie jest jeden kolor. Zazwyczaj to jest właśnie jakiś jaśniejszy, ciemniejszy i y, nałożony w różnych miejscach, bo widzicie, szerzej nakładam ten cieplejszy, najjaśniejszy, żeby skóra była taka muśnięta słońcem, a później mniejszym pędzlem, bardziej precyzyjnie już konturuję mocniej buzię. Ale też nigdy nie używam chłodnych odcieni, a ta paleta jest właśnie taka ciepła, naprawdę bardzo twarzowa. Teraz czas na rozświetlacz, który przepięknie uzupełnia ten bronzer, bo jest w ciepłej, złocistej tonacji, ale nie jest za żółty, co jest bardzo ważne, bo często te słoneczne rozświetlacze dają efekt takiej żółtej poświaty, takiej bardzo złotej, czego ja w nich nie lubię. Ten jest taki złoto-beżowy. I nałożę go również w okolicy łuku brwiowego i przeciągnę tutaj na kość policzkową. On daje efekt przepięknej tafli. Już niewielka ilość praktycznie jest widoczna na twarzy, ale znacie mnie i wiecie, że na jednej warstwie się tutaj nie skończy. Odrobinka na czubek nosa, łuk kupidyna.
I czas na róż. Pomieszam oba odcienie, bo zauważyłam, że ten brzoskwiniowy daje taki piękny, błyszczący, piękne, błyszczące wykończenie. Różowy odcień jest chyba całkiem matowy, a właśnie ten brzoskwiniowy ma taką piękną poświatę. I odrobinkę go przeciągam na nos. Zostały mi jeszcze usta, nałożę tutaj błyszczyk. Ja nałożę sam błyszczyk, ale powiem Wam, że on też pięknie będzie wyglądał na konturówce, na konturówce, która będzie w kolorze naszych ust albo nude. Bardzo ładnie podbije te usta, optycznie powiększy. A ja nałożę po prostu grubszą warstwę samego błyszczyku. No i zapomniałabym jeszcze o jednej rzeczy. Utrwalacz. Kto mnie śledzi na Instagramie, wie, że ostatnio mam fazę na wszystko, co jest z kombuczą. I tam też pokazywałam Wam pewien tonik z kombuczą, który obecnie używam, taki tonik złuszczający. I jak zobaczyłam, że ten setting spray jest również z kombuczą i z arbuzem, to stwierdziłam, że to będzie idealny spray utrwalający do takiego codziennego użytku, który jeszcze pięknie nawilży i rozświetli skórę. I nie trzymam Was już dłużej w niepewności, jest to spray od Bare Minerals. Utrwalę nim teraz cały makijaż. Ja zawsze to podkreślam, lubię ten efekt mgiełek takich rozświetlających, utrwalających, bo one tak przegryzają ten make-up i on o wiele ładniej, naturalniej wygląda na skórze. Po prostu mam wrażenie, że wtedy stanowi taką całość, wiecie, to nie jest efekt maski, tylko to jest po prostu nasza druga skóra. I tak łatwo i szybko, ale też przy użyciu niewielu produktów wykonacie makijaż, który tak bardzo spodobał się Wam na moim Instastory. Jeżeli chcecie na kanale zobaczyć więcej filmów, zarówno pielęgnacyjnych, jak i makijażowych, w tym momencie kliknijcie łapkę w górę, subskrybuj i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. A dla tych, którzy dotrwali do samego końca, mam niespodziankę. Z kodem Klaudia dwadzieścia wszystkie kosmetyki, które widzieliście w filmie oraz kosmetyki właśnie tych marek kupicie z rabatem dwudziestoprocentowym w sklepie Puder i Krem. Rabat obowiązuje do dwudziestego maja. Życzę Wam udanych zakupów i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
You know you want it, want it. So you should go and get it.